Dzień dobry dzieci! Dzisiaj będzie wierszyk Jana Brzechwy Pomidor. Taki fajny wierszyk na temat cudownego warzywka, które ja osobiście bardzo uwielbiam. Kocham po prostu pomidory. Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasolkę. A ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch zzieleniał aż ze złości. Że też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepka także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze? Rozgrz- rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki. <laughs> No cóż, tam jego miejsce. Jak dojrzał, zrobił się czerwony i spadł. I teraz można go zjeść. No to pa, do widzenia. Ha!